Miś Bartuś szuka miodu. Bartuś uczy się, jak zdobywać miód, a ponieważ bardzo lubi słodkości, jest chętny do nauki. Pszczoły nie lubią, kiedy zabiera się im miód, dlatego trzeba być bardzo ostrożnym. Bartuś uważa, że sam sobie poradzi. Bartuś nie posłuchał tego, co mówił mu tata, nie zwraca uwagi na groźne bzyczenie pszczół i wkłada łapkę do dziupli, nie widząc, że niszczy ul. Bartusiu, uważaj! Tata ostrzega misia, bo widzi, że pszczoły są bardzo rozgniewane tym, iż Bartuś prawie zniszczył ich ul. Bartuś szybko wyciąga łapkę z ula i przeprasza pszczoły, ale woli nie czekać na ich odpowiedź, tylko biegnie do taty, żeby go ochronił.